Lubię to milion wejść, czy to jest nasz czas? Zobacz sam, jaka moc, ile łączy nas. To nie
Holder Knabe, I'm looking nar. Siemano. O Jezu. Słychać u was. Dwa suby dostałem. O kurwa, ty rzeczywiście. Dzięki Adi i One Ball Gruby za suba. Dzięki, kurwa, tel. Dopiero stream się zaczął, już dwa suby mam. Dobra, dzięki widzowie za streama. Bardzo, bardzo doceniam. Bardzo doceniam, dzięki serdeczne. Trzymajcie się, cześć i czołem. Kanapka, kurwa, z Elo. Nie strzelaj do mnie, no! Jestem po twojej stronie. Wow, wow, wow! Pu, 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 pu. Dawaj, łysy!
Short.
Trzymam ci donata, trzymam ci donata. Palę donat. What, co ty robisz, kurwa? Ty jesteś odjebany, łysy.
Long, long, long.
Łysy jest odjebany. Łysy jest odjebany. Trzy osoby za Gartic Phone, a dwie osoby za CS-em, kurwa. Okej, Gartic Phone, Gartic Phone! O. Co? Jo! Ja pierdolę! Co? Wow!
Kati przesyła 100 złotych. Żeby się żyło, żeby się wiodło, żeby się chciało i żeby się mogło, wszystkiego najlepszego, stary dziadu.
Wow! Dziękuję ci bardzo, Kati. Ja pierdolę, 100 złotych? Na urodzinki? Znaczy, na pewno nie będę, ale chodzi o to, że no. Wow!
Flash long, green.
Amazing.
Buy two
Okay, I know. I hear you.
Buy two flashes, bro. Buy two.
I have two flashes, kurwa! What's your problem, yellow? Już mnie wkurwił.
City, city last, city, city last.
Okay. I hear, you know? I have headphones and I hear.
Okay, bro, okay, thank you.
Chill out, brother, please.
What the fuck? Every time it's I'm
Chciałbyś wszędzie mieć dobrze, ale tak się nie da, jesteś chuj nie kolega. Chuj, chuj nie kolega. Chyba zapomniałeś, na czym przyjaźń polega. Tam leci, gdzie zawiewa, jebana chorągiewka.
Jebany się zawiera. Jebana chorągiewa.
Zolusza przesyła 10 przesyła 1 złoty.
Kurwa, już myślałem, że 10 zł. Ja pierdolę, już się podnieciłem. Ale mnie tu zbejtował, kurwa. Dawaj. Nie, już cię widział chyba.
A za ile byś chciał Igor sprzedać? No kosa kukri, stary, no. Kukri jest taka, kukri.
Nas. Lubię to milion wejść, czy to jest nasz czas? Zobacz sam, jaka moc, ile łączy nas. To nie pop, to nie rock, to muzyki czas. A ty tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, pij, pij soczek z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy inni skaczą. I baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. A ty tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, pij, pij soczek.
Heilige Nacht, alles schlaft, einsam wacht, o das schaute hochliche Paar. Holder Knabe ein looking Narr. Schlaf in himmlischer Ruhe.
What did you say?
It's A?
Guys, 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 what did you say?
It's A? Mam nóż, nie zawaham się go użyć. Cieter? Ja jestem cieter? Może cioter? Może jestem cioter? Ej, wymyślono to ciężko. <laughs> Dzień dobry, ja na naprawę zębów, okej. Przecież moja śpi, ja pierdolę, co ja robię tu? Kurwa, miał Zaraz SMS będzie.
Dobra, nieważne. Dobra, zdrowie. Dobra. Zaraz te będę gonił gęsi. Kochanie, kochanie, to co widzisz, wszystko co tutaj widzisz, to jest aktorstwo. To jest aktorstwo, to jest sztuka teatralna. I tu nic się nie dzieje tak naprawdę. Tu wszystko jest ogarnięte. Jestem w parku, wypiłem jedną seteczkę. Mówię ci poważnie, jedna seteczka i nic więcej ni chuja nie było. Byłem w polskim sklepie, te zdjęcia robili fajnie tego typu, wiesz, nic nie, mówię jak jest. Fajnie było. Super ludzie się zachowali, ludzie byli super.
Fajnie tego, wszyscy mówili tego. Super Merry Christmas, super Mikołaj. Chcemy więcej. Mówię, ło, może kiedyś. Ale wszystko super jest. Aktorstwo, aktorstwo mega. Ja taki na co dzień nie jestem, wiesz jak jest.
Olej gównem.
Expecto Patronum!
Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał. A że nie mam gitary, to na chuju gram. La la la, la la la.